Siemano wszystkim, tutaj dla was McStaller, a to jest kolejny odcinek Back to the Pegasus Rockin' Kats. Został nam tylko channel 5, który zwie się I Love New York. No to co, no to zaczynamy. <clears throat> I channel 5, czyli właśnie Back to I Love New York, będzie to jakby połączeniem czterech poprzednich. Może w małym stopniu, ale będzie. Będziemy mieli do czynienia z czterema poprzednimi bossami. No, udało się. I tutaj. Aha. Okej. I to jest właśnie I Love New York. Radio Atlus. O nie. Tutaj trzeba uważać. A goblinki. Jak ja to mówię? Udało się. Kolejna ulica. O! Mhm. Od Radio des Atlas. O. <clears throat> To jest jakieś wejście do jakiegoś budynku. O nie. Tu są takie właśnie te kameleony. Co zmieniamy kolory. Może mi się uda dojść na samą górę. Tylko pół serduszka mi już zostało, że może mi się nie udać. A jednak się udało. Bull-band znowu.
Tak jak mówiłem, właśnie będziemy mieli do czynienia z czterema poprzednimi bossami na ich mapach, planszach. I znowu od początku z nimi walka będzie. Jednak chyba teraz są dwa razy silniejsi z tego, co kojarzę. Jednak mogłem się mylić. Okej. I teraz tylko nam został piosenkarz. Piosenkarz i jego już teraz pokonamy kolcową rękawicą. <clears throat> No. Dawaj, come on. No nareszcie. I znowu drugi raz. Pokonany. I tym razem Jill nie jest uwolniona, ponieważ znowu musimy pokonać wszystkich czterech bossów. I tak, możemy iść górą albo iść dołem tędy. Ja chyba pójdę dołem. Przez kanały. Tu są szczury, myszy. <clears throat> Trochę zachrypnięty jestem. Także musicie mi to wybaczyć. Teraz gdzie? Tutaj pewnie. Tak. Teraz wybiorę sobie łódki. Jednak dzisiaj będę musiał robić cięcia. Trochę. I znowu kanały, drugi poziom. Znowu duchy. Okej. Nie, tam nie. Czyżby... Tak. Pies duch, znowu. Znowu pies duch. Psi duch. W tym odcinku już prawdopodobnie skończę grę Rockin' Kats, ale prawdopodobnie będzie jeszcze jeden odcinek, nie wiem. Zobaczymy. <clears throat> O, come on, no.
<clears throat> O, pół serduszka. Muszę przeżyć teraz. Okej, udało się. <clears throat> Wiedźmy. Znowu. Pieniążki i... Aha. Udało się. Teraz na wieżowiec prosto, na górę. O nie, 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 nie. Was nie lubię. Okej. Trochę wielki ten wieżowiec. Nie no. Really, you are very... Aha. Walka znowu z ptakiem będzie. Z orłem. Eagle. Po raz drugi znowu. Jednak nie widziałem mechanika na razie. Lecz może go jeszcze ujrzymy. Albo go po prostu ominąłem. Bo tam zamiast do kanału może trzeba było iść dalej. <clears throat> Ale wybrałem drogę przez kanały. I na razie ile? Jednego bossa spotkaliśmy Bull-band. Drugi to... O! Playland przerobiony. To chyba będzie ten clown, coś mi się tak wydaje. O nie. Zmienimy sobie kulę. To znaczy zmienimy sobie rękawice na kulę. A! Teraz szybko, szybciorem. I mechanik. Może teraz w końcu ujrzycie wszystkie rękawice. Okej, to jest ta, co strzela. I ona właśnie wybuchła. Teraz będzie ta, co podskakuje.
Która też powinna wybuchnąć już. To jest ta, co strzela wodą. Czy dymem, czy czymś. <clears throat> Okej, to jest trzeci boss. Okej, teraz został nam już tylko mechanik. Lepiej to wziąć, żeby <clears throat> trzymać się bardziej na odległość od niego. Trafiłem raz. Okej, mechanik został pokonany. Teraz buty. Co to jest? Co to za jakieś wynalazki Państwo macie? Latający pies. Pies. Latający uszy pies! Co ty tu robisz, latający uszy psie? Wcześniej nie widziałem chyba dwóch minibossów albo jednego. To jest drugi ten miniboss. Bo wcześniej widziałem tego duchopsa. Jeśli był jeszcze jakiś, a to zresztą już zobaczę na gotowym materiale. Okej. Latający uszy psie jest pokonany. Uhuhu. Uhuhu. O. A, nie udało się teraz. Ale pamiętam, że gdzieś tutaj powinna być taka dziura, do której będziemy wpadać. Nie ta. Będzie jeszcze jedna dziura. O, właśnie chyba tutaj będzie. Długi ten korytarz. I tam jest życie. My po życie nie chcemy iść na razie. <clears throat> Tutaj będzie kula. Okej, mamy psa klauna. Pies klaun. Znowu. Który się pojawił w poprzednim odcinku.
Pies clown. Okej. Pokonaliśmy jego zabawkę. Teraz musimy tylko pokonać jego. Pies clown. Drugie podejście. <laughs> Drugie podejście już. Mam nadzieję, że tym razem mi się uda już. Okej. Zabawka pokonana. Został pies clown. <clears throat> Tak. Jeszcze tylko ty. Będzie już ostatni z czterech bossów. O! I dalej. Nie pamiętam, prawdopodobnie będzie już Mugsy. To by było bardzo ciekawe zakończyć serię w trzech odcinkach. Rockin' Kats. A! Zaraz będzie mi pisało, że nie starcza mi miejsca na dysku. Już mam przepełniony. Okej, no. Come on. Okej, pies clown pokonany. Dobra. Próbujemy dalej, zobaczymy, co dalej będzie. Okej, tutaj by się przydały budki. Wpadliśmy do wody. Wiecie co? Dobra, ja już kończę ten materiał, bo już trwa ponad około 20 minut. Także komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, lajkujcie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Chcecie być na bieżąco, również na fanpage'a zapraszam. Cześć!